The Room Dark Matter VR to intrygująca gra logiczna z kultowej serii The Room, która tym razem zawitała w wirtualnej rzeczywistości. Koncepcja gry jest utrzymana. Dalej mamy do czynienia z różnymi skrzynkami, obiektami i pokojami pełnymi zamków, glifów, znaków i zagadek, które musimy rozwiązać. Dark Matter przeniesie nas do 5 światów, gdzie każdy posiada swój temat przewodni. Naszym zadaniem w każdym pokoju jest dotrzeć do kamienia, który schowany jest... no właśnie, gdzie? Musimy znaleźć odpowiedź na to pytanie. Gra wykorzystuje teleportację, gdzie możemy się przemieszczać po pokoju w wyznaczone przez programistów miejsca. Musimy mocno wytężyć wzrok i zwracać uwagę na najmniejsze szczegóły i detale przedmiotów, które mogą stanowić podpowiedź. Nasz bohater posiada umiejętność spoglądania przez soczewkę UV, która potrafi pokazać pomaziane znaki na podłodze czy ścianach, które mogą przybliżyć nas do rozwiązania zagadki. VR-owa interakcja ze światem jest bardzo prymitywna. Możemy chwytać przedmioty kluczowe, możemy ciągnąć za dźwignię, linki i kręcić kołem. A tak to lipa, świat ogólnie nie jest interaktywny. Twórcy się tutaj nie postarali do takiego stopnia, że szczerze to gra mogłaby wyjść nawet bez wirtualnej rzeczywistości, jak wszystkie inne części serii. Grafika wydaje się być niewyważona. Niektóre pokoje czy obiekty są bardzo detaliczne, a tekstury wyświetlane są w wysokiej rozdzielczości. Niektóre pokoje natomiast wyglądają, jakby były stworzone w pośpiechu, przez co brakło czasu na dodanie szczegółów. Muzyki jest bardzo mało i głównie będziemy słyszeć tylko nas i to, co dotykamy. Gra jest dobrze zoptymalizowana. Na moim komputerze stałe 120 FPS na Valve Index. To coś, co lubię widzieć. Jeżeli interesują Cię escape roomy, tona schematycznych zagadek, w których próbujesz znaleźć połączenie i rozwiązanie, to The Room VR Dark Matter to świetna 4-godzinna przygoda, która dumnie trzyma poziom oryginalnych gier z telefonów lub komputera. Szkoda, że interakcja z wirtualną rzeczywistością jest niestety szczątkowa. Ocena ogólna 7 na 10.